Jak duże napięcie towarzyszy aktorowi, kiedy na przykład film czy serial wchodzi na ekrany? Nie wiem, czy pani chodzi do kina posłuchać reakcji publiczności, czy pani jest ciekawa tego, czy się będą śmiali, czy w odpowiednich momentach będą się śmiali?
Ja tak naprawdę nie miałam okazji zagrać komediowej roli w kinie, takiej większej. E, miałam okazję zagrać komediowe role w telewizji, e, e, natomiast w kinie zagrałam drugoplanową rolę i to trudną, bo taką matkę alkoholiczkę. Także tak u Doroty Kędzierzawskiej w Jestem. Także jak się pojawiłam na, na, na ekranie, to tak naprawdę nikt tam się nie śmiał. Ja tak naprawdę wtedy, no oczywiście jest to jakieś napięcie, kiedy widzimy się na, na, na dużym ekranie. Ehm, wtedy zawsze tak sobie myślę, jaka jest energia widowni, czy, czy, ta, czy ta widownia cię słucha, czy w jakikolwiek sposób zwracasz e, uwagę tych ludzi, którzy cię oglądają. E, to na pewno jest e, ogromne napięcie i tak naprawdę bardzo miło zobaczyć siebie na, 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 na dużym ekranie, a tym bardziej, jeżeli, jeżeli rola jest jeszcze fajna i czego sobie życzę <laughs> w przyszłości. Właśnie może zagrać komediową rolę, bo, bo takie mam wrażenie, że, że być może im jestem starsza, tym, tym, tym powiedzmy łatwiej, tym mam większy warsztat. Przyjdzie mi po prostu zagrać jakąś śmieszną rzecz, partię.